Obrazek z tego meczu nie uwierzę, ale jeszcze kilkanaście minut temu tutaj bardzo solidna nawałnica przeszła. O tym może za chwilę będzie szansa dla Retmana Ulanów. No i proszę, weszliśmy w dobrym momencie, kiedy tutaj no, bardzo dobrą okazję mieli gracze. Została w obrębie boiska i teraz Tyczyński popracował. Dostaje piłkę zwrotną od Szpyry. Wojciech Tyczyński. Ładne zagranie, będzie szansa, strzał wyblokowany w ostatniej chwili. No i bliski szczęścia aby Retmana Ulanów. Teraz w ataku właśnie drużyna gości. Łomotowski w szesnastce, Łomotowski na prawą nogę, Łomotowski wzdłuż bramki, ależ była szansa, nie ma gola. Paweł Kazio nie trafia z najbliższej odległości. Narożnika boiska Marcin Madej. Wygląda tutaj na piłkę dochodzącą lewą nogą na dłuższy słupek. No i proszę, czyhał tam na błąd rywala Stelmach, ale świetnie. Teraz to oni mają trochę przestrzeni, aby wyjść z kontratakiem. Erdzik w środku. Jest tam Pachla, do niego adresowana ta piłka. Pachla w polu karnym, Pachla wykłada. Będzie bramka, nie ma gola tutaj chyba skutecznie. Teraz bardzo niedokładne zagranie, przechwycił piłkę Pachla. Grał w kierunku Kluka, ten zgrał tą piłkę. Zaguła strzelać coraz bliżej bramki jest z każdą próbą Bartłomiej Zaguła. Nie brakowało okazji bramkowych w tych pierwszych 35 minutach. Teraz Erdzik znów ma sporo przestrzeni w środku pola, ten gracz i próbuje strzału i to jest strzał celny, poradził sobie z nim jednak Dawid Rost. Adam Erdzik teraz zwiódł rywala, próbował zejście na lewą nogę, oddał do Seltenreicha tą piłkę. Przeszła futbolówka, będzie szansa, Stelmach, to będzie gol, nie, kapitalnie broni Drozd. Łądka do Erdzika. Zagranie przed szesnastkę i Zaguła szuka sobie miejsca, teraz jeszcze Kluk odgrywa. Próba strzału, dobre to było uderzenie autorstwa Bartosza Pachli. Czerwca Polska-Włochy w Stalowej Woli, tutaj nieopodal. 18 czerwca biało-czerwone zagrają z Francją w Mielcu i 21 czerwca ze Szwecją w Tarnowie. No te bilety na futbol kobiecy znajdziecie. Zabrzmiał, szanowni państwo, pierwszy gwizdek i jest pierwsza szansa dla drużyny Retmana Ulanów. Wyłożenie, strzał celny, ale doskonale wybroniony przez Jacka Wołków na linii szesnastki. Madej. Madej ponad bramką ta próba. Ten na lewą nogę ma szansę oddać strzał. To musi być gol, ale nie ma bramki. Jeszcze Tyczyński, może on. Tyczyński długo zwleka ze strzałem, zbyt długo, ależ kocioł tam jeszcze nie koniec. Ojejku, co tutaj zrobił? Bo spodziewam się, że to będzie bezpośredni strzał na bramkę. Chyba najdłuższy rozbieg bierze Paweł Szyliński i on za chwilę spróbuje z rzutu wolnego. Szyliński, mocno bita piłka, piąstkuje Wołoszyn. Wprost bramkarza trafił, natomiast nos zameldował się na murawie. Strzelenie w pole karne gości. Był tam Stelmach na zamknięciu i czy piłka wpadła do bramki? Tak też się stało. I to Fedor. Ekipie gości już krótko wznowił grę Dawid Drozd.
Bardzo niefrasobliwie teraz Watras i będzie szansa, Zaguła ma okazję, ale świetnie broni Drozd, naprawiając błąd bramki. Na krótki słupek. Jeszcze jedna szansa dla Łądki. Teraz zagranie na dłuższy słupek. Był tam Stelmach i słupek ratuje drużynę Retmana. Ruszył Socha. Dobrze bita piłka. Przeszła całe pole karne. Będzie korner. Co za historia. Łukasz Szpyra z narożnika. Na dłuższy słupek ta piłka. Było tam odepchnięcie. Wymownym gestem pokazuje arbiter.